Tworzenia dynamicznych formularzy. Za pomocą zasady dla pól można przekształcić dowolny formularz w dynamiczny. Tworzenie i edytowanie zasady odbywa się w kreatorze formularza w osobnej wkładce. Można je ustawić dla każdego z typów pól, nawet dla formuły, pliku i powiązanego pola. Zasada dla pola jest stworzona według następującego schematu. Warunek do wykonania i zadanie do wykonania. Możesz wybrać jedno z trzech zadań. Pokaż lub ukryć pole i ustawić wartość dla wybranego pola. Rozważmy prosty przykład. Przed nami formularz zamówienia. Najpierw podzielimy go dla nowego klienta i stałego klienta. Informacje o kliencie znajdują się w osobnej tabeli, a w formularzu zamówienia podpięliśmy ją w formie podformularza. Na naszym kanale jest filmik o podformularzach. Polecam oglądnąć go, jeśli jeszcze nie widziałeś. Przede wszystkim dodam pole typu lista rozwijana z wyborem dwóch opcji dla użytkownika. Przejdź do zakładki Zasady i utwórz nową. Jeśli użytkownik wybierze wartość nowy klient, pokaż podformularz rejestracja. Utworzymy następującą zasadę. Jeśli użytkownik wybierze stałym klientem, pokaż pole login. Także musimy utworzyć podobną zasadę dla pola hasło. Mogę sklonować ostatnią zasadę i edytować ją. Wszystko gotowe, pozostaje sprawdzić. Zobaczymy, jak pracować z zadaniem ustawić wartość. W naszym formularzu zamówienia dodałam kolejną stronę z wyborem wysyłki i płatność. Tworzę następujące zasady. Jeśli dostawa kurierem do mieszkania, to ustawić wartość koszt dostawy 40 zł. Załóżmy, że cena dostawy do urzędu poczty podobna do ceny dostawy kurierem miejskim. W takim przypadku można utworzyć kilka kryteriów dla zasady. Wybieram dostawę kurierem miejskim, klikamy na ikonę plusa i dodajemy kolejne kryterium lub dostawa do urzędu poczty, następnie ustawiamy wartość, koszt dostawy 15 zł.
Wypełniamy formularz. Użytkownik od razu widzi za pomocą formuły ostateczną wartość zamówienia, która zmienia się w zależności od metody dostawy. Następnie zobaczymy przykład dynamicznego przypisywania praw do rekordu. Istnieje baza danych organizacji projektowej. Projekt jest zespołowy i każda grupa użytkowników ma dostęp tylko do swoich rekordów. Przykładowo do grupy architekci należą użytkownicy Wróbel, Marcinkowicz i Romanowska. Więcej informacji na temat modułu zespół można znaleźć w osobnym filmiku na kanale. Za pomocą zasady można ustawić właściciele rekordów. Najpierw należy dodać pole Właściciele rekordów. Następnie tworzymy następującą zasadę. Jeśli obiekt jest na etapie projektowania lub designu, to właścicielami rekordu będą Wróbel, Marcinkowski i Romanowska. Wypełniamy formularz. Wybieramy etap projektowania. Obecnie w tabeli właściciele rekordu przedstawione użytkownicy z grupy architekci, stąd dostęp do tego obiektu wyłącznie dla użytkowników tej grupy. W tym filmiku omówiliśmy podstawowe wytyczne pracy z zasadami dla pól. Więcej informacji można znaleźć na stronie quintadb.com/pl.